Ale mamy szczęście. To sztabki złota. Teraz jesteśmy bogate. Tak, czekaj, moja sztabka ładnie pachnie. Może to wcale nie jest złoto. To czekolada? Jeśli tak, to daj mi spróbować. Nie, sama ją zjem. Masz swoją własną czekoladę. Właśnie. Nie mogę się doczekać, kiedy ją zjem. O, nie, to prawdziwe złoto! Myślę, że przeznaczę je na wstawienie moich połamanych zębów. Nie gadaj, głupot. Wiem, jak się naprawia zęby, więc sama ci je wstawię. Otwórz, buzię. Um, może nie powinnaś. Co to znaczy nie powinnaś? Już przygotowałam wiertarkę. Zrobię to szybko. Moja sztabka złota akurat się przyda. Otwórz, buzię. I jak? Czy złote zęby wyglądają fajnie? Rewelacyjnie. Mam fajny pomysł. Otwórzmy razem nasze klosze, ale nie patrzmy. Zamykaj oczy. Naiwna. Dała się nabrać na mój podstęp. Tylko nie papryczka, Niech na to zje. A ja muszę mieć coś smaczniejszego. Raz, dwa, trzy. Otwieramy. Wspaniale! Mam czekoladową papryczkę. Kurczę, ja mam prawdziwą. Nie chcę jej. Ale musisz, masz pecha. A ja mam szczęście. Muszę szybko spróbować tej apetycznej papryczki. Ta czekolada wygląda przepysznie. Ja mam czekoladę, a ty masz papryczkę. Ale mi się poszczęściło. Mam w Hura! Może mnie poczęstujesz? Po co przed tobą taka pyszna papryczka? Spróbuj jej. Na pewno jest ostra. Ojej! Wcale nie jest ostra! A w środku ma czekoladę! Dziwne, jeśli ja mam czekoladową papryczkę, to co masz? O nie! Co się stało? W mojej papryczce jest czekolada. Obawiam się, że twoja jest prawdziwa. Co? Nie wierzę! A pomóż mi ratunku! Czyli to ja mam dziś szczęście. Już myślałam, że będę musiała się męczyć z ostrą papryczką. A to ja się męczę, to niesprawiedliwe. Pomocy, zaraz słonę, proszę udać ten pożar. What? Dobra, dobra. Akurat mam obok siebie szklankę z wodą. Trzymaj. Pomogło? Chyba... Oh, no. y, ja tak nie! Nie pomogło! Znowu płonę! Tym razem jest jeszcze gorzej! Zaraz przyjdę, czekaj! Zanim tu wrócisz, sama ugaszę ten pożar. Za pomocą zwykłego spryskiwacza. Już biegnę! Mam całe wiatro mleka specjalnie dla Ciebie! Nie! Dlaczego to zrobiłaś? Sama ugasiłam pożar. Teraz jestem cała w mleku. Popyt? Dziwna nagroda. Ciekawe, kto ma tę prawdziwą, a kto czekoladową. Myślę, że ja mam prawdziwy. Już mogę się nim bawić, ale super! Czyli mój jest czekoladowy. Muszę go szybko zjeść. Aj, to woli! Wcale nie jest czekoladowy! Szkoda, że nie widziałaś swojej miny! No to gdzie są smakołyki? Gdzie czekolada? Dziwne, spójrz, twój popyt też ma znak zapytania. Znak zapytania? Tak, jest na tym przycisku. Spróbujmy go nacisnąć. Może wtedy pojawi się coś smacznego. Super, czekoladowa cola. A ja mam prawdziwą. Też całkiem fajnie. Zgadzam się, mamy szczęście. Mogę pierwsza spróbować mojej coli? W końcu czekoladowa kola jest dość rzadka. Mm, jest smaczniejsza niż myślałam. Co jest w butelce? Też czekolada? Tak, tylko że płynna. Płynna, ale nadal bardzo smaczna. Szkoda, że nie widzisz swoich czekoladowych zębów. Wicie samej płynnej czekolady jest nudne. Lepiej zrobię z niej coś niezwykłego. Na przykład czekoladowy popyt. Będzie super. Nie uda ci się, to na bank nie wyjdzie. Tak? Myślę, że jesteś po prostu zazdrosna. Tylko spójrz. Wyszło! Na twoich oczach powstał ten czekoladowy popyt. Spróbuję. Jest taki pyszny. Szkoda, że go nie spróbujesz. A mnie nie szkoda. Myślisz, że nie potrafię zrobić własnego pysznego popytu? To proste. Zamierzam zrobić go z Coca-Coli. Zobaczysz, to będzie najfajniejszy popyt ze wszystkich. Kola może zamarzać tak samo szybko jak czekolada. Dobra, gotowe. Ja też zamierzam zjeść pyszny popyt. Nie uwierzę, dopóki go nie wyjmiesz i nie pokażesz. Ech, z łatwością, trzeba tylko wyjąć z foremki. Dobra, jak go wyciągnąć? Aj, co ty robisz? Dlaczego mnie uderzyłaś? Nie zrobiłam tego specjalnie, przepraszam, nie złość się, tylko spójrz na mój popyt. Wow, wygląda smakowicie. Mogę spróbować? Spróbować? E, tak, jasne. Spodoba Ci się. Kiedy ty będziesz lizać mój popyt, ja szybko zjem twój czekoladowy. Słuchaj, miałaś rację. Jest naprawdę dobry. Bardzo mi smakuje. Fajnie, że się ze mną podzieliłaś. Pomóż mi, proszę. Dobra, pomogę. I tak nie mam już smakołyku. Jak śmiesz, złodziejko. Bez spokój, to był tylko żart. Hura, to iPhone i to nowy. Skąd wiedzieliście, że to jest ten, który chciałam mieć? Um. Ja też mam iPhone'a, ale jest dziwnego koloru. Nie wiedziałam, że istnieją brązowe iPhony. Wiem, to czekolada. Mamy wielkie szczęście. Spodoba Ci się? Wiem, nie mogę się doczekać, żeby spróbować, jak dobrze smakuje ten iPhone. Coś mi mówi, że będzie pyszny. I rzeczywiście jest niesamowity. Szkoda, że go nie dostałaś. Hmm. A tak przy okazji jak się ma twój prawdziwy iPhone? Hmm. Jakie pyszności. Hmm. E, mój iPhone? No nieźle. Dzięki niemu też zjem coś dobrego. Spójrz! Mogę sprawić, że smakołki pojawią się na stole. O, wow, to naprawdę działa! Jeśli raz się udało, uda się i teraz. Może zrobisz mi też pyszny poczęstunek? Nic cię to nie kosztuje. Nie, sama nie mam wystarczająco dużo smakołyków. Tylko jeden, proszę. A, no, nie zjem karalucha. Niech Diana się nim zajmie. Diana, proszę bardzo, częstuj się. Nie, nie chcę karalucha. Zabierzcie go ode mnie. Fu, to okropne. Kończu zniknął. Teraz już nigdy nie wróci. Nie, nie, odejdź! Błagam cię, słabo mi zaraz zęb Ej, Co z tobą? No, co to ma być? Nie chcę tyle czosnku. Mary, mamy ogromnego pecha. Co? Ja też mam czosnek. Rany zaraz wymiotuję, to takie obrzydliwe. No, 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 no. Dziewczyny, macie pecha, nie zazdroszczę wam Ja jestem szczęściarą, zobaczcie co mam Tylko jedną główkę czosnku Mogę ją zjeść w mgnieniu oka Jeszcze się z nas nabijasz? W takim razie zaczynaj Z łatwością, tylko najpierw trzeba go obrać Do tego potrzebne są tylko moje ręce Wow, jesteś naprawdę bardzo silna, szacunek Teraz spójrzcie jak jem bez mrugnięcia okiem Patrzcie i uczcie się. Ojej, fuu, to jest obrzydliwe, co za ochyda. Teraz będę śmierdzieć. Nie, nie zamierzam mieć tej obrzydliwej rzeczy. Ale musisz, takie są zasady. Poza tym mam pomysł, jak nakarmić cię tym czosnikiem. Mam nawet specjalne urządzenie. To ułatwi sprawę. Dlatego otwieraj buzie, czeka na ciebie czosnkowy posiłek. No to wkładam go do środka. No, otwieraj buzie. Nie, nie mam zamiaru. Obsieraj w buzie Chelsea. Właśnie, tak, gotowe. To jest obrzydliwe. Nigdy nie niczego gorszego. Nie czuję się najlepiej. Inny też. Ten czosnek za bardzo śmierdzi. Lepiej pożuj gumę. Wiem, mam tu trochę. Wspaniale, dzięki, naprawdę się przyda. Co jest to? Zapach zniknął. Cieszę się, że Ci pomogłam. Teraz moja kolej na czosnek. Ale po co to jeść? Mam lepszy pomysł. Patrzcie, teraz to już nie czosnek, a nasz inny przy okazji jest całkiem ładny. Nie wykręcaj kota ogonem. Bez względu na to, co wymyśliłaś, i tak będziesz musiała go jeść. A więc dalej, zrób to szybko. Jesteście takie nudne. Jeśli tego chcecie, to oczywiście go zjem. Ale w nieco inny sposób. Mam świetny pomysł. Do tego celu wystarczy zwykła szklanka. I teraz ta szklanka pomoże mi pozbyć się łusek. Wystarczy ją potrząsnąć. Właśnie tak. Gotowe. Teraz czosnek nie jest taki straszny do jedzenia. Zaczynamy! O, to jest to chydne. Oczyszczony też smakuje paskudnie. Uuu, no, śmierdzi w całym pokoju. Nic się nie stało, wiem co z tym zrobić. Ten odświeżacz powietrza nas urakuje. O, to naprawdę działa. Tyle, że Mary nadal śmierdzi. Czujesz? Tak, źródło smroduje z w jej ustach. Ale to nie problem. Odświeżacz powinien załatwić sprawę. Znowu zadziałał, super. Tak, rzeczywiście. Teraz nie śmierdzę, tyle że na świeżacz smakuje gorzej niż czosnek. Czegoś nie zrobić dla do dobrego zapachu. Lili, twoja kolej. Tak? Czy na pewno muszę? Dobra, zaczynam. Patrz, to obrzydliwe. Ona zjada cały czosnek teraz. To niemożliwe. Nic nie jest niemożliwe. Nie mogę na to patrzeć. Oh, no. A... Obudź się, już prawie skończyła. Excuse me? Tak, skończyłam. To było piekło. Wygląda na to, że teraz piekło czeka także i was. A... Fu! Musimy zlikwidować źródło tego obrzydliwego zapachu. Wiem! akwarium. Nie, wypuśćcie, mnie błagam, nie mogę oddychać. A że przez kilka minut, a potem się obudzi, a my wreszcie możemy się zrelaksować. O kurczę, mam tylko jedną puszkę coli, a ja mam o wiele więcej. Spójrz, nie mieszczą się nawet w kadrze. Masz więcej? Nie rozśmieszaj mnie. Widziałaś w ogóle moją wieżę z puszek coli? Możecie mi zazdrościć, dziewczyny. Tak, Lili ma zdecydowanie największego pecha ze wszystkich. I co z tego? Przynajmniej będę pierwszą, która ją wypije. Pyszności. Muszę tylko rozprawić się z puszką. Gotowe! Jedno uderzenie i po niej! Ekstra! Ale o wiele fajniejsze jest to, że teraz moja kolej picie coli. Najpierw muszę otworzyć wszystkie puszki. Coś długo je otwierasz. Ale to pewnie świetna zabawa. Chcę po prostu cieszyć się momentem otwierania tak wielu puszek. Ale nie martwcie się, wypiję je wszystkie bardzo szybko, bo mam ogromną słomkę z całą masą końcówek. To zresztą mój własny wynalazek. Spójrzcie. Ale pyszności. Rewelacja. No i po wszystkim minęło kilka sekund. Co za beknięcie. To brzydliwe. Bez spokój, nie maruć. Lepiej pij swoją kolę. Dokładnie. To jest naprawdę super. Nie rozumiem tego, co tu robisz. Puszka Pepsi w wieży coli. To nie jest miejsce dla niej. Co ty robisz? Ta wieża nas prawie zabiła. Nie zrobiłam tego specjalnie. Dobra, dziewczyny, nie gniewajcie się. Nadszedł czas, aby cieszyć się smakiem tej niesamowitej coli. Że nie ma dna? Jak możesz zmieścić w nim tyle napojów gazowanych? Nie wiem, ale coś aż prosi się, żeby wyjść na zewnątrz. Hej! Wow! Zmiotłam wszystko z powierzchni stołu! Niesamowite! Hej! Spodobało mi się. Hej! Okay. bardzo lubię granaty, zwłaszcza gdy jest ich tak dużo. Raz, dwa, trzy. Mm, dobra, jest ich dużo. A ja mam tylko jednego, to niesprawiedliwe. A widziałyście moją górę granatów. Nie mogłabym zjeść tylu w ciągu całego życia. Skoro mam tylko jeden owoc granatu, myślę, że zjem go jako pierwsza. Mm, tylko najpierw trzeba go rozciąć. Tylko nie rób nam krzywdy. Nie martwcie się. Chcę tylko pokroić granat. Teraz muszę tylko wymyślić, jak wydostać stamtąd te wszystkie ziarna. Nie udaje mi się. Hmm? A, wiem. Jak się zwykłej pensety? Spróbujmy. Ok. To pyszne! I nie pobrudzisz sobie rąk. Spójrzcie, penseta jest idealna. Trzeba wydobyć wszystkie nasiona. Pośpiesz się, oglądanie tego jest bardzo nudne. Wy się nudzicie, a ja świetnie bawię. Zwłaszcza, gdy wyobrażam sobie, jak jej jem. Ach, jest nie do zniesienia. No dajcie spokój. Skończyłam. Teraz pozostaje tylko zjeść te wszystkie pyszne żarenka. Rewelacja. Mary, teraz twoja kolej. Kama! Kurza, nareszcie! Jak się otwiera ten granat? Jest taki twardy. Może po prostu jesteś bardzo słaba? To nieprawda, nie jestem słaba. Mogę otworzyć te wszystkie granaty gołymi rękami. Wow, to dopiero jest moc. Wyglądasz dość przerażająco. Nawet nie macie pojęcia, jak to dobrze smakuje. To jest magiczne. A, to boli. Nic się nie stało, przejdzie ci. Powinnaś zobaczyć swoje zęby. Są tak czerwone jak owoc granatu. Przestań się śmiać i lepiej jedz swoją porcję. Właśnie, mam przecież całą stertę granatów. Lili, daj mi tę rzecz szybko. Rzecz? Jaką rzecz? Lili, nie bądź głupia. Nóż, potrzebuję noża. Trzeba było tak powiedzieć, proszę bardzo. Dzięki, teraz mogę pokroić granat. Dlaczego tak dziwnie go kniesz? On Nie Wiedziałam, że będziecie chciały wiedzieć, dlaczego go tak kroję. Za chwilę użyję pewnego urządzenia, które niedawno kupiłam. Tylko spójrzcie. Tutaj kładziemy granat, naciskamy i podstawiamy szklankę. W ten sposób można uzyskać pyszny sok. Mam mnóstwo granatów, więc z pewnością wystarczy na szklankę soku. Jestem pewna, że będzie absolutnie pyszny. Zużyłaś tyle granatów na jedną szklankę soku? Ale jakiego soku? No to spróbujmy. O, jest pyszny. I bardzo kwaśny. U, ale co dziwne, podoba mi się to. Zamierzam wypić całą szklankę za jednym zamachem. Patrzcie. Jesteś szalona. I jestem. To po prostu bardzo smaczny i zdrowy sok. Stać. Ty nie jesteś. I po co tu przyszłaś? Jestem lekarzem. To jest planowe badanie więźnia. Co masz w walizce? Spójrz. Może też potrzebujesz leczenia? Nie, dziękuję. Okej, już widzę chorego. Czy on jest chory? Proszę mnie nie rozśmieszać. Proszę spojrzeć, zdrów jak ryba. Alex, jesteś chory. Ja? A, tak! Jaki ja jestem chory. Serce mnie boli, brzuch mnie boli. Co się ze mną dzieje? No, rzeczywiście potrzebuję pomocy. Proszę wchodzić. Dziękuję. Cześć! No, wreszcie, masz go? Tak, znalazłam twojego kumpla. Żeby go tu przynieść, użyłam podwójnego dna. Trzymaj! A to on! Fajnie, tylko że to nie jest mój kumpel! A, psik, Zabieraj go! Mam alergię na koty! No, przestań! Ale zaczęło się! Dostałem też wysypki! A psik! Chyba Kopek znalazł sobie nowego przyjaciela. No muszę złapać tego łobuza. Okej. Okay. No co my tam jeszcze mamy? Ile jeszcze tam raportów mi zostało? Co tam się dzieje? Coś się rusza. Znaczy, że ktoś tu jest. To nie to co myślisz. Udzielcu, nie uciekaj więcej tak daleko. Przepraszam, zaszło nieporozumienie. No to ja wracam do domu. Ach, ci lekarze. Znajdę tę kociarę. Stać! Cześć, jestem tu, żeby posprzątać. Muszę cię obejrzeć. Wszystko wydaje się w porządku. Ale coś na pewno jest nie tak. Jestem pewna. Pokaż mi, co masz w wiadrze. W wiadrze? O czym ty mówisz? A zresztą proszę zobaczyć, jak tu jest brudno. Proszę nie przepuścić! Tylko ostrożnie. Myślisz, że to wszystko? Jeszcze nie skończyłam cię obserwować. Alex! Hej! Spójrz szybko! Chyba znalazłam twojego pupila. Tym razem musiałam go przemycić w wiadrze. Czy ten słodziak jest twój? Trzymaj! Co? To rybka! Oczywiście, że nie jest moja! Co? Nie krzycz tak! O nie, wszystko rozlałam! Musimy coś szybko zrobić. Rybki, no przykro mi, ale nie mam innego wyboru! Gotowe! Co tu się dzieje? Słyszałam jakieś krzyki! Alex, co z tobą? Przepraszam, muszę skorzystać z toalety. Oj, kurczę. Trzeba było od razu powiedzieć: idziemy stąd. Uff, udało się. Ojej, ryby mają tu całkiem wygodnie. No, kiedy ona znajdzie mojego pieska? Bardzo mi go brakuje. Nie, tu nikogo więcej, a ja załatwię wszystkich! Ups. Witam, mam tu remont do zrobienia. Zobacz, nawet przyniosłem ze sobą całą walizkę narzędzi. Pokaż mi co jest w środku. Spokojnie! To jest wszystko, czego potrzebuję. Rzeczywiście. Dobra! Skoro już tu jesteś, możesz mi pomóc? Noga mojego krzesła jest złamana. Oczywiście, tutaj pomoże mi najzwyklejsza taśma klejąca. Nie ma nic bardziej niezawodnego. Jest pan pewien? No dobra. Chodź ze mną. Pokażesz mi co tam jest zepsute. Już prawie jestem u celu. Myślę, że dalej sam sobie poradzę. To jeszcze nie koniec. Problem w tej celi. Nie ma tu absolutnie żadnego oświetlenia. Trzeba wkręcić żarówkę. Myślę, że dasz radę to zrobić. Trzymaj. Let's go. Okay, okej, okay. okej. Hej, Alex. Nie chcesz czasem posprzątać celi? Trzeba powydzierać kurze. Muszę tu zrobić dziurę. Czego użyć do jej wykonania? Myślę, że młotek sprawdzi się idealnie. Nie, to nie to. Potrzebuję wiertła. Teraz na pewno mi się uda. Zaczynam! Co tam się dzieje? Dlaczego jest tak głośno? Spokojnie. Trwa remont! Okej, okay, otwór gotowy. Pozostaje tylko najważniejsza rzecz. Sunięcie tam zwierzaka. Mam nadzieję, że to przyjaciel, o którym mówił Alex. Co to jest? Co się stało z moim psem? Oj, Alex, co się dzieje? Jak się masz? Co ci się stało? Ciekawe, co on takiego strasznego zobaczył. Co to? Świnia z psimi uszami? O nie, słabo mi. Najwyraźniej świnka też nie jest jego zwierzakiem. Dobra, no to szukam dalej. Co za smród. Czas na umycie butów. Cicho, dziecko śpi. Przyszłyśmy odwiedzić naszego tatusia. Stać, udowodnijcie najpierw, że się znacie. E, oto nasze zdjęcie. A, no w takim razie nie mam pytań. Czy mogę spojrzeć na dzidziusia? Nie wolno, on śpi. Dobrze, wejdźcie. Okay. Mm, mój kochany przyjaciel. Aleks, znowu tu jestem. Nie poznajesz mnie, to ja, Mila. Tym razem na pewno przywiozłam ci twojego kumpla, spójrz. Czy to... Piesek, w końcu cię zobaczyłem. No, chodź tu, kochanie, musisz wiedzieć, jak bardzo za tobą tęskniłem. E, mam tu prezent dla Dziusia. Proszę, co tu się dzieje? Mila, tego już za wiele. W końcu cię przyłapałam. Teraz będziesz siedziała dokładnie tam, gdzie Alex, zrozumiano? Proszę, nie, proszę! To nie była moja wina! Chciałam dobrze! Taki to straszne. czy ja naprawdę jestem w więzieniu? Błagam, wypuśćcie mnie! Nie ma mowy! Bawcie się dobrze, gołąbeczki! Nie! No, pomocy! Ratunku!